Nie pokazałam Wam w ogóle, jak wygląda nasz apartament. To jest y, główna sypialnia z łożem z baldachimem, którego idei niestety nie rozumiem. No bo zobaczcie, że ta zasłonka się tylko dotąd. <laughs> A nie wiem, to chyba jest, wiecie, jako dekoracja bardziej niż jakiś cel, jakiś funkcja spełniająca, nie wiem. E, pokój jest taki, no wiadomo, że tutaj się tylko śpi, tak? Dekor jest też, e, no nie w moim stylu. Dużo jest też rzeczy takich, wiecie, wrzuconych w miejsce, ale jest okej, naprawdę, to jest miejsce do spania i nam nie przeszkadza. Szafa, na początku się bałam ją otworzyć i tak wygląda jedna. A tutaj widzicie, już zostało nam tylko tyle ubrań, znaczy tylko tyle. Dzisiaj, dzisiaj nałożę pewnie większość. Um, tu jakieś gafy, jeansy też nikt nigdy nie nałożył, ja wziąłam sukienki, też ich nigdy nie nałożę. Dresy i plan jest taki, że wszystko, czego nie nałożyliśmy, włożę do mniejszej walizki, którą na górze tutaj wsadziliśmy, a do większe włożę to wszystko do prania. Możliwe, że będę musiała jeszcze wykorzystać inne rzeczy. Przy okazji też nie pokazałam Wam w kwestiach kosmetycznych. Wzięłam krem z S P F Anesse, a tutaj jest moja mini kosmetyczka. Głównie moja pielęgnacja opierała się na miniaturkach z A. Florence. Tutaj mam serum z witaminą C i później Wam pokażę w łazience co jeszcze. Pomalowałam rzęsy, reszty też nie używałam. Nie było kiedy. Um, tu jest łazienka, ale ja się kąpię, Wam nie pokażę. E, tutaj mamy taką półkę, na której właśnie trzymam kosmetyki, jak mówiłam Wam, A. Florence. Tu moja gumka, kremy z S P F. Mam też torebkę z lekarstwami takimi najpotrzebniejszymi. Balsam z ministerstwa. Tutaj trzymam czapki, zaraz będę musiała je wyjąć. Przydały się w moim przypadku. Tutaj, jak widzicie, Aluś jeszcze śpi, jest łóżko piętrowe. Powinien się już budzić, dlatego będę mówić normalnie. Chłopcy tutaj się rozpakowali już wcześniej. Na oknie zostawili swoje dekoracje, różne zabawki. Tutaj stoi nasz e, na rower stojak. E, tutaj oni się rozpakowali. Tutaj też mają swoją szafę i to są właśnie te wszystkie rzeczy, które są do prania. Tutaj na dole <laughs> układam sobie. Wyobraźcie sobie, że nie miałam nawet okazji nałożyć kurtki, o której wam historię opowiadałam na Insta jakiś czas temu. No z tego względu, że po prostu jest, yy, nie padało ani razu i nie będzie padało chyba. Na to wygląda. Możliwe, że wezmę ze sobą, pojedziemy na tą wycieczkę łódką i będzie po prostu wietrznie. Możliwe. Zobaczymy. Nie wiem, co to jest, bo tutaj wcześniej. E, tutaj walizka chłopców, tu kawa spodnie leżą. Kolejne lustro, bo mówiłam wam, że ich jest tutaj wszędzie. E, w pokoju jest bałagan, James przed chwilą jadł śniadanie, ja już zaczęłam się pakować. Buty, kalosze wzięłam, w ogóle się nie przydałam, no bo nie padało. Na rowerach, tak jak widzieliśmy, też nie jeździliśmy, bo jest zbyt górzaście i trochę się boję ze względu na to koło, które nam wcześniej odpadło. Um, tego stołu też nigdy nie używaliśmy. Tutaj są dwa fotele, odkurzacz, bo będę zaraz odkurzała. I nasza kuchnia, która ma praktycznie wszystko, co jest potrzebne.
E, I właśnie Gav teraz zjadł śniadanie i zabiera Jamesa zaraz na paddleboat, a ja będę sprzątać. No i jak widzieliście już kura, kura jest, kogut jest hiciorem. No i teraz jest jeszcze jedna rzecz, jest Netflix i mamy też Google Maszyna, która mówi nam, wiecie, która jest godzina, takie ułatwienie. No i to tyle z naszego home tour. Pokażę Wam jeszcze z innej perspektywy. To właśnie jest trochę bałagan, tak jak mówiłam, ale to jest e, normalne, tak to wygląda z tej strony. I to wszystko będzie ładnie posprzątane. Może później Wam pokażę, jak się ogarnę już. Odebraliśmy dżamurę i spakowani jedziemy na wycieczkę. Ja się trochę boję, wiecie. Mm, mm, mm. Nie wzięliśmy żadnej torebki w sumie, w razie czego. James, jak było paddleboard?
Good.
Paddleboard.
Water in my ears.
Okej, ja właśnie nie wzięłam patyczków do uszu.
You got full of water?
Try to shake it off. Mhm.
It just makes a bubbling sound.
Okej, zaraz się może wyczyszczą. Um, tutaj mamy też lunch ze sobą wzięliśmy w torebce, która nam się już porwała za ciężko chyba. Ja w ogóle nie wiem, czy cokolwiek słychać przez ten wiatr. Zamówiliśmy lody i słuchajcie, nie wiem, pani robiła je z dziesięć minut, nie żartuję. I to nie robiła, po prostu miała nałożyć je do <laughs> wafelka. Pan przyjechał po nas na rowerze i odjechał i my mamy za nim, ale nawet nie wiem, gdzie on jest. Domyślam się, że ta łódka po prostu jest, no, ona jest dość duża. To łódź, nie łódka. A statek, proszę. I możliwe, że dlatego <laughs> nie chce, nie chce mu się chodzić. I mam po prostu iść jego śladami. I dlatego tutaj też nie zaparkował w tej marinie, bo jest może za płytko, nie wiem, za mało miejsca. Nie wiem, no idziemy, zobaczymy, jak to wygląda.
Over the big gap.
Yeah, check these guys. I like those big boats over there. I like this one as well. Look at that one.
Mm-hmm. Because you can go surfing.
We have to hurry up or the boat will go without us, Alex.
No.
Is it gonna leave without us?
No.
Why?
Because I'm a captain.
Oh, fair enough. Do you like our boat, Alex?
Come on, boys. There was a dog on the boat as well.
Dog? Awesome. Oh my god, beautiful doggy.
What was it? Oh my gosh, hello. Oh, I know what you after. I see.
<laughs>
What, should we sit over there? Come on, boys.
On you go, lads. Hello there. He'll be in it. <laughs> Good stuff. Oh, we've made a friend already.
I think this smells food.
I think wherever you go, the dogs like you. Just so you know, Alex is captain.
Oh.
You captain? Okay.
Hello.
He really likes me.
I think it smells food. Hey you.
Wherever you go, the dogs like you.
He really.
<laughs> James mówi do mnie, co się stanie, kiedy bo, y, zacznie się statek, e, <laughs> wiecie.
I'm, I have Megamind. Look at that.
No, a my mamy tutaj zaraz obok
Look.
Trying to buy
nas Megamind. No zobaczcie, a Boston, Boston.
I'm captain!
<laughs> Zobaczcie na ten ogon. <laughs>
Yeah, you can see. Good lesson. Yeah, okay.
Hello.
See you
<laughs> It's staring a massive boat. <laughs> Whoa, a heavy dog if you had. <laughs>
Right, he can't reach the boat, can he?
Alex.
Oh, I keep pressing button.
Oh. Be careful.
Go this way. Okay, I got you. You go underneath. Yeah. Okay. You have to press it?
Both people are off the boat.
Whoa! <laughs> What the heck?
Doggy!
He really likes.
I know. Hey! <laughs> He put his dog in my
You like
Oh, he's getting excited.
Okay, I spy my to like something.
Four, four,
I I got it. You're like actually. Uh, I find my to like something that begins with W.
Something was stuck.
Just twisted.
Pick it up. Pick it up.
What are you trying to catch?
Fish? Fish or something. Something like that. And then I'll hold up it.
Fish or something.
Try not to drop it, James. Oh, oh, oh. Hold on to it, James. I need you to hold that. Hold it.
Six, seven.
ninety-eight, ninety-nine, one hundred.
Yay!
Now one hundred and one.
No. Gavin nie może zaparkować. You can do it, Gavin. You just did.
I have to go backwards and forwards about a hundred times.
Well, it's fine, as long as you did it. I wouldn't be able to even do it. E, powiem wam tak, na łódce było fajnie, ale już zarówno ja, Gav i James wtoczyłyśmy się tak, wiecie. Mm, e, poznaliśmy bardzo sympatycznych ludzi, którzy mieszkali w sumie kiedyś blisko nas, mieszkali też w Kanadzie i w sumie ta znajomość pozwoliła nam zapomnieć o tym bólu, który, e, którego można było doświadczyć przez wodę. Było też bardzo wietrznie, jak pewnie słyszeliście, ale super doświadczenie. I teraz przyjechaliśmy do tego sklepu Pokemona, nie wiem, czy wam wczoraj o tym powiedziałam, bo oczywiście nie, nie mogą nam dać.
Pokemon!
E, jesteśmy w tej samej miejscowości Weymouth, w której byliśmy wczoraj.
Wait, Mama, Mama, Mom, can I say something to the camera, Mama?
Możesz powiedzieć, no.
Okay, so one of you have to write down a Pokemon's name in the comments of this video. And if you get that Pokemon card, shout out.
Okej.
Wow. What a prize.
Wow. Wow. Bye. To tu, Boże, Boże, biegną, biegną. Licząc na to, że im coś kupię. Boże, Boże.
Alex!
Hi.
One of the main companies who import the Pokemon company told me that they had like stuck in a container ready to go, and they put out a big container.
Jeżeli lubicie Pokemony, to to jest miejsce dla was.
They got to the point they said we're not going to pay any more for it.
O, Mario Gaming.
Oh wow. This is only for display, I think.
Charmander, Squirtle, Blastoise, Charizard, Pikachu, Eevee.
Trochę nam zajęło spakowanie się, ale udało się. Poznaliśmy też w końcu właściciela. James, może zamknąć okno, bo głośno jest. Um, wszystko mu się podobało, bo musiałam trochę, wiecie, przyprzątnąć. E, wszystko jest ok i wracamy do domu. Będziemy na dziewiątą, jak dobrze pójdzie. Trochę później niż myślałam, dlatego, ale no trudno, no już nic nie zrobimy. Jedziemy. Mam nadzieję, że podobały Wam się nasze wakacje, że miło spędziliście z nami czas. Może zainspirowaliśmy Was też do zrobienia którejś z atrakcji, które my zrobiliśmy, albo odwiedzenia miejsc, w których byliśmy. Trzymajcie się cieplutko, dziękuję za uwagę. Pa!